Witam, prawda, Futbolu. Słuchajcie, to jest legendarny stadion w historii polskiej piłki. On się, ten obiekt w ogóle nie zmienił od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Dziś jest ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i minęło dokładnie czterdzieści lat od momentu półfinału Mistrzostw Świata z udziałem biało-czerwonych. Prawda Futbolu z Alicante, żegnająca to, to piękne miasteczko. Naprawdę, jeśli ktoś kiedyś będzie chciał się tutaj wybrać, to naprawdę serdecznie polecam. Jako człowiek, który lubi obserwować świat, jako człowiek, który smakuje historię, ale żyje też oczywiście współczesnością. Te trybuny rzeczywiście nie zdążyłem przed zachodem słońca. Gdzieś tam słońce zaszło, zanim tutaj doszedłem na ten stadion, bo kilka godzin dzisiaj spędziłem z moim synkiem, a z nim się ciężko rozstać, jak jest woda, morze, piasek, piłka. To jest wszystko coś przepięknego. Natomiast dzisiaj chciałem chwilkę, chwilkę zająć czasu. Zobaczcie te trybuny. Mecz, który Polacy zagrali na tym stadionie, odbył się jedenastego lipca, więc do tego meczu jeszcze trochę czasu, ale ja jutro opuszczam Alicante. Stąd dzisiaj to nagranie przed stadionem José Rico Pérez, na którym zdobyliśmy medal Mistrzostw Świata, trzecie miejsce na świecie. To jest paradoks, bo wtedy mówi się o srebrnym medalu, zarówno tej drużyny w siedemdziesiątym czwartym, jak i tej drużyny w osiemdziesiątym drugim. Słuchajcie, mówi się o srebrnym medalu, ponieważ wtedy były bardzo dziwne e, jakby zasady, jeśli chodzi o FIFA. FIFA przyznawała cztery medale e, Mistrzostw Świata. Przyznawała medal złoty za pierwsze miejsce, pozłacany za drugie miejsce, srebrny za trzecie i brązowy za czwarte. Takie miała FIFA zasady. Ja tutaj będę się przemieszczał, jeśli pozwolicie. Opuszczę te okolice bezpośrednio stadionu. Tu jest taki park przy stadionie, park, który wznosi się na takim wzgórzu i pokażę wam klimat Alicante, jeśli chodzi o to wzgórze. Odchodzimy od tego stadionu, natomiast słuchajcie, chciałem zadać pytanie, czy Polska mogła być mistrzem świata w osiemdziesiątym drugim roku? Nie będę wracał do turnieju w siedemdziesiątym czwartym. Zadam konkretne pytanie. Czy Polska mogła być mistrzem świata w osiemdziesiątym drugim roku? Niełatwe pytanie, niełatwe do e, odpowiedzenia. E, W tym momencie my byliśmy już po meczu z Włochami. W tym meczu, w... słuchajcie, tutaj chyba problemy z zasięgiem mogą być w niektórych miejscach. Ja mam nadzieję, że wrócimy, jeśli chodzi o... Jesteśmy jeszcze raz. Słuchajcie, problemy z zasięgiem, mam nadzieję, że nie będą dotkliwe. Natomiast tak się zastanawiam, w tym momencie już drużyna była w hotelu w Barcelonie. Drużyna Antoniego Piechniczka znalazła się w hotelu w Barcelonie. Po meczu z Włochami, po półfinale Mistrzostw Świata. Ten półfinał Mistrzostw Świata był rozgrywany o godzinie siedemnastej piętnaście. Był pierwszy gwizdek na Camp Nou. W godzinie siedemnastej piętnaście w wielkim upale i no, piłkarze wyglądali tak, jak ja <laughs> dzisiaj wyglądam. Koszulkę mam na miarę tej historii, którą chcę wam opowiedzieć. Natomiast rzeczywiście zmęczenie ich było przeogromne turniejem. To było zmęczenie i psychiczne, i fizyczne, bym powiedział. Mieszkali w rezydencja Gispert, to jest w pobliżu Barcelony. Natomiast okazało się, że ta rezydencja Gispert pozbawiona jest klimatyzacji. Coś niesamowitego, ale hotel wybrany na hotel Mistrzostw Świata, gdzie nocowały różne ekipy, pozbawiony był klimatyzacji. Słuchajcie, to jest, to jest wzgórze Świętej Barbary, zamek Świętej Barbary, rzeczywiście górujący tutaj nad Alicante i tam w dole jest to przepiękne miasteczko. Widzicie, tam jest też morze. Natomiast ja się, się tak zastanawiam, czy, czy mogliśmy być mistrzami świata. Bardzo trudne w tamtej rzeczywistości. Bardzo trudne, szczególnie, że na tamtym mundialu w osiemdziesiątym drugim roku była drużyna, która absolutnie mi zaimponowała. To była Brazylia. Brazylia osiem dwa to jest drużyna, która uchodzi na, za drużynę, która grała może nawet najpiękniejszy futbol w historii. Po prostu zjawiskowy futbol. To była drużyna, w której w linii środkowej grał Sokrates, taki z brodą, rzeczywiście niesamowicie inteligentnie grający, wyróżniający się takimi zagraniami piętą. To był czarodziej środka pola. Towarzyszył mu Falcao, też gracz niesamowity. W ataku grał Zico i Eder. Obaj byli kapitalni. Zico to był taki technik, taka prawdziwa dziesiątka, który umiał wykończyć akcję, strzelił cztery bramki na tym mundialu. Natomiast Eder to był taki skrzydłowy, który rzeczywiście imponował dryblingiem. Niesamowita finezja, jeśli chodzi o zwody. To był zawodnik, który przyspieszał akcję, też kapitalnie bił stałe fragmenty gry. Brazylia Była niesamowita, jeśli chodzi o technikę piłkarzy, jeśli chodzi o taki sposób gry, który tutaj na tym turnieju czterdzieści lat temu prezentowali. To był taki sposób gry pod tytułem możemy stracić bramkę, ale na pewno strzelimy im więcej. Andrzej Makowiecki, taki polski pisarz, sympatyk futbolu, też trzeba przyznać, napisał niesamowity reportaż, jeśli chodzi o Mundial w osiemdziesiątym drugim roku. W rekordowym czasie ten reportaż oddał po miesiącu od turnieju. Z tym, że on pisał ten reportaż w trakcie turnieju, więc było mu łatwiej. Słuchajcie, i ktoś pisze o Zico podartej koszulce, bo rzeczywiście ten turniej był niesamowicie ostry, niesamowicie twardy. To był turniej jeszcze tych dawnych przepisów. Tak łatwo nie sięgało się nawet nie po czerwone kartki, tak łatwo nie sięgało się po żółte kartki. To był taki turniej. Więc na takim turnieju, na którym niełatwo sięga się po żółte kartki, rzeczywiście czasami koszulki pękały, rozrywane były, faule, polowanie na kości. Claudio Gentile był taki obrońca, który się absolutnie w tym wyróżniał, jeśli chodzi o Italię, i <laughs> Gentile to był po prostu boiskowy potwór, jeśli chodzi o pewne zachowania. Natomiast to był taki zawodnik, któremu wcale niełatwo było pokazać czerwoną kartkę. On faulował cwanie. Włodzimierz Smolarek, nasz as, kiedyś opowiadał taką sytuację, że potrafił podać dłoń, jakby chciał podnieść człowieka, natomiast podając dłoń i podnosząc zawodnika, potrafił mu stanąć na bucie kołkami, wbić kołki w but rywala, jakby spotęgować ból, pomagając zadać ból. Cały Claudio Gentile, jeśli chodzi o Italię. Absolutnie to był mundial jeszcze, to był dwunasty mundial w historii. Zobaczcie, przenosimy się w czasie, ponieważ teraz doświadczymy dwudziestego drugiego mundialu w historii na innych zasadach. Natomiast ten mundial w osiemdziesiątym drugim roku to był dwunasty mundial w historii i to był trzeci mundial, na którym byliśmy z rzędu. A więc część piłkarzy miała już doświadczenie mundialowe. Taki Władysław Żmuda, Grzegorz Lato czy też Andrzej Szarmach mieli doświadczenie mundialowe. Co ciekawe, prowadził ich bardzo młody, wtedy około czterdziestoletni trener Antoni Piechniczek. Natomiast miał niezwykłą inteligencję ten gość. To też muszę przyznać, że dla mnie gra w futbol, tak jak obserwuję teraz, bardzo często jest dyskutowana na zasadzie Słuchajcie, liczb, statystyk, takiego przemożnego wpływu liczenia wszystkiego, prawda, i przedstawiania wszystkie, wszystko z punktu widzenia analizy mm, takiej bardzo dogłębnej. Natomiast ciągle i wciąż jedna rzecz się nie zmieniła. Mundial, mecze rozgrywają się w głowie. Oczywiście umiejętności piłkarskie są bardzo ważne, ale gdyby umiejętności piłkarskie decydowały, Brazylia wtedy w osiemdziesiątym drugim roku zdobyłaby Mistrzostwo Świata. Nie Włosi, nie Niemcy, którzy zagrali w finale, nie Francuzi, którzy nieszczęśliwie z Niemcami przegrali półfinał mundialu. Dokładnie o tej porze czterdzieści lat temu toczył się ten niesamowity bój w Sewilli, gdzie Niemcy zagrali z Francuzami. Francuzi prowadzili trzy do jednego w tym spotkaniu, słuchajcie, w dogrywce, a padł remis trzy do trzech i ostatecznie przegrali rzutami karnymi cztery do pięciu. Harald Toni Schumacher obronił bodaj dwa karne i rzeczywiście to Niemcy zawitali na finał do Madrytu, na Estadio Santiago Bernabeu. Natomiast nas interesuje, czy my mogliśmy być mistrzami świata w osiemdziesiątym drugim roku. Słuchajcie, bardzo, bardzo e, trudno, e, ponieważ e, mówiłem o tej rezydencja Gisper. Tutaj piłkarze tam w Barcelonie nie mieszkali przy morzu. Nie mieszkali przy morzu, niby posiadłość, ta, ten hotel był położony gdzieś w górach. Natomiast tam ten upał był niezwykle dotkliwy wówczas w Barcelonie. To były upały stulecia, jeśli chodzi o Hiszpanię w osiemdziesiątym drugim roku. I rzeczywiście ten upał dotkliwy dał się we znaki. Do tego nie ma co ukrywać. To przyznają piłkarze, oni nie mówią tego wprost, ale przyszło rozluźnienie. Przyszło rozluźnienie takie, że nawet część drużyny ruszyła w tango po remisie ze Związkiem Sowieckim, dającym nam awans do najlepszej czwórki turnieju. Nawet Zbigniew Boniek coś takiego mówi, że on, wiedząc, że nie gra, też troszeczkę sobie odpuścił. Gdyby grał, to może zapanował nad tą drużyną, więc znowuż to się wszystko rozgrywa też na zasadzie jakby człowieka, jego wielkości, małości, słabości, ambicji, e, psychiki, e, rozluźnienia. E, to wszystko się rozgrywa w głowach. My, wygrywając z Peru, wygrywając później w drugiej fazie turnieju z Belgią i remisując z Sowietami, znaleźliśmy się w półfinale mundialu. Natomiast ten półfinał mundialu to sytuacja była niezwykła, ponieważ Zbigniew Boniek pauzował za kartkę, a więc największy as drużyny pauzował za dwie żółte kartki. Jedną otrzymał za stanie w murze w meczu otwarcia z Włochami, tym zero do zera. Stał w murze, dostał żółtą kartkę i e, Michel Vautrot, tak się nazywał ten francuski arbiter, ukarał pierwszego z brzegu Polaka. Gdyby Boniek nie stał tam, nie był tym pierwszym z brzegu <laughs> Polakiem, nie dostałby tej żółtej kartki, a tak dostał tą kartkę. I ona gdzieś ciążyła na Bońku i ostatecznie w piątym meczu turnieju zderzył się z, z Bałtaczą, który go pilnował na Camp Nou. Słuchajcie, zderzył się z Bałtaczą i dostał długą, drugą żółtą kartkę. Czyli jest wykluczony, bo wtedy była, obowiązywała taka zasada, że dwie żółte kartki wykluczają z kolejnego meczu, czyli wykluczało to Zbigniewa Bońka z, z półfinału. Józef Młynarczyk kiedyś opowiedział mi niesamowitą e, historię. E, mówi tak, ja mówię, Józek, ale nie podeszli Sowieci pod twoją bramkę, oni musieli wygrać. My wygraliśmy z Belgią trzy zero, oni jeden do zera, a więc remis dawał nam awans do półfinału, a nie e, piłkarzom Związku Sowieckiego. Mówi, ale nie zaatakowali tak naprawdę e, jakoś niesamowicie. No parę razy interweniowałeś, ale bardziej na przedpolu wychodziłeś do dośrodkowań, niż to był szturm e, piłkarzy sowieckich. A on mówi, słuchaj, Roman, oni się bali Bońka. Oni się bali Zbyszka. E, po prostu Zbyszek e, rozbił Peru i rozbił Belgię. E, Uchodził wtedy, jeśli nie na, za najlepszego piłkarza świata, to jednego z najlepszych piłkarzy świata. E, Maradona był przegrany na tych mistrzostwach. Zico po porażce z Włochami też był przegrany, prawda? Rummenigge grał z kontuzją, raz grał lepiej, raz grał gorzej. Natomiast Boniek był absolutnie piłkarzem, który przełamywał rywali. Tak było z Peru, tak było z Belgią. Więc mając Bońka po swojej stronie, Sowieci bali się atakować. Rosjanie, Gruzini, Białorusin, bo tam Ukraińcy, ta drużyna składała się z wielu nacji. Oni bali się zaatakować właśnie ze względu na walory Zbigniewa Bońka. Natomiast Bońka zabrakło w tym półfinale rozgrywanym czterdzieści lat temu, ósmego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. I teraz tak, decyzja trenera Piechniczka. Słuchajcie, kogo wystawić za Bońka? Chyba najbardziej naturalna decyzja byłaby taka, że za Bońka wskakuje Andrzej Szarmach. Andrzej Szarmach to był piłkarz, który strzelił Włochom gola na mundialu. Kapitalna bramka głową w siedemdziesiątym czwartym. Strzelił im bramkę jeszcze w meczu towarzyskim w Turynie, bodaj w osiemdziesiątym roku. I Szarmach jakby gdzieś obawiali się Włosi Szarmacha. Natomiast Szarmach, jak mi to powiedział kiedyś przed laty Antoni Piechniczek, to był piłkarz już z, z krainy szczęśliwości. On zarabiał we Francji, w Auxerre Przyjechał na ten turniej licząc na to, że będzie grał w pierwszym składzie. Tymczasem decyzja trenera Piechniczka była inna. W ataku zaczął ten turniej Andrzej Iwan i Włodek Smolarek. A więc zobaczcie, to jest tak. Wystawiasz Iwana i Smolarka, no ale Iwan w drugim meczu turnieju z Kamerunem doznaje kontuzji. I teraz wskakuje za niego z Kamerunem na bodaj godzinę Andrzej Szarmach i jest bezradny, nic nie zrobił. Tak wszyscy narzekali na Bońka w meczu z Kamerunem, a Boniek miał dwie kapitalne sytuacje. Po jednej z nich rywal wybił piłkę z linii bramkowej. Boniek nie grał wielkiego meczu, ale stwarzał zagrożenie. Szarmach nie stwarzał żadnego zagrożenia. Grzegorz Lato stwarzał zagrożenie. Tam taka główka była. Thomas Nkono, niesamowity bramkarz Kamerunu, bronił. I teraz tak, Piechniczek uznał, że Szarmach też w treningu pewnie nie prezentował się najlepiej, odpuścił sobie, ta jego złość, on w takiej książce biograficznej z Jackiem Kurowskim, dość dobra lektura, naprawdę muszę przyznać, aczkolwiek lektura frustrata, frustrata w stosunku do wielu i Giroud zaatakowany trener Auxerre i oczywiście Antoni Piechniczek zaatakowany, i ktoś tam jeszcze. Widać frustrację Andrzeja Szarmacha, wielkiego napastnika, wicekróla strzelców mundialu w siedemdziesiątym czwartym. I ta frustracja na tym mundialu tu w Hiszpanii pewnie była widoczna. Więc Piechniczek w tym półfinale z Włochami podejmuje decyzję, że Szarmach na trybuny. Być może przesadził. Słuchajcie, wtedy była zasada taka, że wpisywano jedenastka na boisku, ale tylko pięciu piłkarzy znajdowało się na ławce rezerwowych. Bramkarz i czterech zmienników. Więc to utrudniało życie. Była dwudziestodwuosobowa kadra na tym mundialu w osiemdziesiątym drugim roku. Natomiast do protokołu trafiało jeszcze tylko pięciu piłkarzy, bo były tylko dwie zmiany. Być może był to błąd, że Szarmach z Bońkiem znaleźli się na trybunach. Jeden decyzją regulaminową, dwie żółte kartki, a drugi decyzją trenera Antoniego Piechniczka. To są ludzkie wybory. Słuchajcie, później, po latach trener Piechniczek zmiękczał stanowisko, mówił, no może rzeczywiście powinienem postawić na e, rzeczywiście e, Andrzeja Szarmacha. E, natomiast pierwotnie on to tłumaczył zupełnie inaczej, e, że chciał postawić na zawodników, którzy są głodni. Zaryzykował, w ogóle uważał, że też ten mecz z Włochami, on się rozstrzygnie w linii środkowej, więc wszyscy mówią o pałaszu, a tak naprawdę najpierw był wystawiony dodatkowy pomocnik, a więc Lato poszedł do ataku, do Smolarka, natomiast do pomocy wszedł Ciołek i on grał obok Kupcewicza, Buncola i Matysika. Natomiast Włosi byli rozpędzeni. Włosi, tak jak trzy mecze grupowe w pierwszej fazie turnieju zremisowali, to później ograli Argentynę dwa jeden, ograli Brazylię trzy dwa i znaleźli się, słuchajcie, w półfinale na zasadzie też wielkiego boju z Brazylią. Słuchajcie, to też jest coś niesamowitego. Ograli tą Brazylię Sokratesa, Zico, Falcao, Edera i wszystkich tych gwiazd. Paolo Rossi strzelił trzy bramki, popisał się hat-trickiem zawodnik, który był zawieszony dwa lata za aferę Calciopoli, a więc udział w, w przekrętach meczowych. Tak? On do, do, do śmierci zawsze się wypierał, że, że coś wiedział, natomiast rzeczywiście był zawieszony na dwa lata. Tuż przed turniejem wrócił do składu w Juventus, podał mu rękę i gdzieś tam na koniec chyba sezonu ligowego zagrał. Tren, trener Enzo Bearzot zabrał go na turniej, natomiast on też dobrze nie wyglądał w pierwszych spotkaniach tego turnieju, natomiast w piątym meczu turnieju strzelił trzy bramki Brazylii. No coś niesamowitego. Jedną po głową, drugą z, przejął piłkę po błędzie fatalnym obrońców, trzecią po stałym fragmencie gry i nagle Brazylia odesłana do domu, a Włosi meldują się w półfinale. A więc Włosi rozpędzeni, mający fajną drużynę, mający takich piłkarzy jak Tardelli w linii środkowej, czy Conti na skrzydle, czy ten Rossi, który popisał się tym hat-trickiem, czy doświadczony Dino Zoff w bramce. Mają drużynę ciekawą, boiskowych cwaniaków też z tym faulującym Gentile. Tam są kontuzje, wkracza do składu młodziutki Bergomi choćby i też gra wielki turniej. Natomiast my w półfinale, tym rozegranym czterdzieści lat temu, mamy wielki problem kadrowy bez Bońka. Tracimy bramkę w tym upale po rzucie wolnym. Trener Piechniczek mówi, Majewski nie faulował, faulował, nie faulował, rzut wolny, dośrodkowanie, pada gol Rossi, wykorzystuje taką jakby ospałość naszej defensywy. Józek Młynarczyk też nie najlepiej interweniuje, gdzieś tam spóźniony jest odpowiedzialny za krycie Rossiego Paweł Janas, pada gol na jeden do zera. To nie jest tak, że my w ogóle nie gramy w piłkę. Janusz Kupcewicz strzelił w słupek w tym spotkaniu. Gdzieś tam przejmujemy inicjatywy. Włosi zresztą oddają nam inicjatywę. Kontuzji doznaje ich rozgrywający Antonioni. Natomiast w drugiej połowie oni szukają kontrataku i po kapitalnym kontrataku Bruno Conti dogrywa piłkę do Rossiego i jest dwa do zera i Włosi są w finale mundialu. Piechniczek próbuje zmianami coś zrobić, a więc wpuszcza na boisko i Pałasza, i Kustę. Marka Kustę, takiego trochę zapomnianego napastnika, który był na trzech mundialach, ale na dwóch, tym w Niemczech w siedemdziesiątym czwartym i tym w Argentynie w siedemdziesiątym ósmym, w ogóle nie zagrał, słuchajcie. Nie zagrał ani minuty, a był na mundialach, w których rozegraliśmy mm, odpowiednio siedem i sześć spotkań, czyli zagraliśmy trzynaście meczów. Kusto nie zagrał ani jednego. Dopiero od trenera Piechniczka dostał szansę na mundialu w Hiszpanii. W, gra, zagrał chyba w jednym meczu grupowym i zagrał właśnie w tym półfinale, w końcówce tej, tego półfinału. Wcześniej wszedł też młodziutki Pałasz na boisko, natomiast byliśmy bezradni. Byliśmy bezradni, byliśmy po prostu bezradni w tym półfinale. No i co się dzieje? Meldujemy się tutaj w Alicante. Mieszka-, mieszkają piłkarze w hotelu przy plaży. Janusz Kupcewicz mi opowiadał, że wykąpali się w tym morzu. Od razu się inaczej poczuli. Hotel miał klimatyzację i też niesamowita nastąpiła mobilizacja, bo wszyscy mieli świadomość, że jeśli przegrany zostanie ten mecz o trzecie miejsce, to ta drużyna z siedemdziesiątego czwartego zawsze będzie większa. A jeśli ten mecz z Francją tu w Alicante zostanie wygrany, no to to się wszystko równoważy. Trzecie miejsce na świecie jest równe trzeciemu miejscu na świecie. I w tym spotkaniu wraca oczywiście do składu Zbigniew Boniek po pauzie za kartki. Pojawia się w składzie Szarmach. Tym razem nie może grać za kartki Włodzimierz Smolarek i w Piechniczek jakby pokazuje, że nie jest małym człowiekiem, że mając taką sytuację, że nie sprawdził się Pałasz, Kusto też nie był w formie, Iwan był kontuzjowany, to wystawia tego Szarmacha. I co tu się dzieje jedenastego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku na tym stadionie, z którego rozpocząłem to nagranie? <clears throat> Polacy grają piękny futbol. Słuchajcie, Boniek wrzuca piłkę w stadiony świata, a Szarmach strzela stadiony świata. Ta piłka odbija się od słupka, wpada do siatki, jest jeden do, do zera. Francuzi nam zagrażają, ale my też strzelamy bramkę po rzucie rożnym. Janusz Kupcewicz do Stefana Majewskiego. Później w drugiej połowie Kupcewicz rzutu wolnego, fenomenalny strzał. Wygrywamy z Francją, z trójkolorowymi w bardzo zmienionym składzie. Te, ci trójkolorowi po tym półfinale nieszczęśliwym dla nich w Sewilli z Niemcami. Wygrywamy z nimi trzy do dwóch, zdobywamy trzecie miejsce na świecie. Słuchajcie, zachęcam was kiedyś do zwiedzenia tego, tej pięknej Costa Blanki, tego miasteczka Alicante, które kojarzyć mi się będzie z, z, z graniem w piłkę, rzeczywiście z synkiem Romanem, ale gdzieś też myśleniem o tym, co było czterdzieści lat temu. Ja jutro wracam do polskiej rzeczywistości. Już nie będę się zastanawiał, czy mogliśmy być mistrzami świata.
Granica jest mała, Zbigniew Boniek powiedział w niedawnym wywiadzie, do którego odsyłam specjalnie nagrany wywiad o mundialu w osiemdziesiątym drugim. Granica jest bardzo cienka, jeśli chodzi o rzeczywiście półfinał Mistrzostw Świata, awans do, do finału. Gdyby Boniek mógł grać, gdyby, gdyby, gdyby. Natomiast tego już nie rozstrzygniemy. Jeśli się podobało takie spontaniczne nagranie, żegnające Alicante, dziś przypominające chwilę sprzed czterdziestu lat, to zalajkujcie. Roman Kołtoń, ja jutro wracam do Polski. Super puchar, kolejne tematy związane choćby z reprezentacją w roku też mundialu. Natomiast ten mundial, nie ukrywam, sprzed czterdziestu lat to zawsze będzie moje wspomnienie dzieciństwa i takiego kształtowania się, kształtowania, wykuwania pasji. Taka moja prawda futbolu na dzisiaj. Bardzo dziękuję za to spotkanie. Roman Kołtoń.